Ponad 50 pacjentów ewakuowano dziś około 1:00 w nocy ze szpitala imienia Świętego Łukasza w Tarnowie. Powodem było zadymienie, które powstało przez zwarcie baterii zasilającej jeden ze szpitalnych oddziałów intensywnej terapii.
Personel oddziału neurologii poczuł dosyć intensywny zapach. Został natychmiastowo wezwany dyżurny elektryk pracujący w szpitalu. Zszedł on do piwnicy, do podziemi tego budynku i okazało się, że podziemia są dosyć zadymione bardzo. Oczywiście muszę zaznaczyć, że wszystkie systemy zadziałały, to znaczy od razu został włączony system alarmowy, system oddymiania, bo taki też szpital posiada. Została wezwana straż pożarna na miejsce, która już po kilku minutach pojawiła się u nas w szpitalu. Podjęto również decyzję, co najważniejsze w tym wszystkim, o ewakuacji dzieciaków. Łącznie 39 dzieci z jednego oddziału i kilkanaścioro z drugiego oddziału. Dzieci są bezpieczne, przebywają na terenie szpitala, nie było potrzeby ich przewożenia do innego miejsca.
Szpital powoli wraca do normalnego funkcjonowania. Trwają jeszcze prace mające na celu uporządkowanie zanieczyszczeń, jakie powstały w wyniku zadymienia.
Najnowsze informacje są takie, że powoli dzieci wracają na oddział po sprzątaniu, prawda, ponieważ ten dym też pozostawił trochę sadzy. Dzieci powoli wracają na oddziały, są bezpieczne.
Baterie zasilające szpitalne oddziały są teraz sprawdzane przez firmę, która zajmuje się serwisowaniem tych urządzeń. Tymczasowe przejścia na perony, spóźnieni pasażerowie i chaos. Tak można określić sytuację, jaką zastali podróżujący z tarnowskiego dworca kolejowego. To efekt remontu części przejścia podziemnego i torowiska. Pasażerowie nieświadomi, z jakimi utrudnieniami przyjdzie im się mierzyć, przychodzą na dworzec kilka minut przed odjazdem. To może skończyć się spóźnieniem na pociąg. Informacje o utrudnieniach podawane są w kasach biletowych. Planowane jest też umieszczenie informacji przed budynkiem dworca. Utrudnienia mają potrwać do końca roku. Zawody sportowe, konkursy i zdrowa żywność. Tak zespół szkół ogólnokształcących nr 4 wita wiosnę. Nie brakuje rywalizacji i ciekawych zajęć, które na celu mają promowanie zdrowego stylu życia. Jednocześnie z radością witana jest nowa, cieplejsza pora roku.
Organizujemy różne przedsięwzięcia, różne zawody sportowe, konkursy, w których chętnie biorą udział nasze dzieci, czyli uczniowie szkoły podstawowej 23, uczniowie 8 gimnazjum, jak i zaproszeni goście. Tradycją 6 liceum jest właśnie witanie wiosny tuż po jej przyjściu i wczoraj właśnie odbyła się spartakiada Sportowa. Odbyły się zajęcia związane z kontynuacją naszej tradycji szkolnej, bo jest to przecież dawny medyk, a więc promujemy tutaj przede wszystkim zdrową żywność, zdrowy styl życia, no i zapobieganie wszelkim chorobom, w związku z czym takie klasy chcielibyśmy również otworzyć.
Jest to także nawiązywanie do tradycji VI Liceum Ogólnokształcącego w Tarnowie, czyli popularnego medyka.
Kultywujemy to również w szkole, w klasach, które właśnie profilujemy pod kątem medycznych klas, a więc i przyszłe może pielęgniarki zachęcamy do kształcenia się, ratowników medycznych. Jest to młodzież, która wychodząc z naszej uczelni, z naszej szkoły, ma te właśnie predyspozycje i przekazuje je młodszym pokoleniom.
Za oknem mało wiosenna pogoda, jednak prognozy na najbliższe dni napawają optymizmem. Straż Miejska zapowiedziała kolejną amnestię mandatową. Tym razem kary możemy uniknąć w Wielki Czwartek. Dzięki temu każdy, kto posiada sprawy niezakończone mandatem karnym i nie toczy się wobec niego postępowanie w sądzie, będzie mógł wybrać jedno wykroczenie, za które otrzyma jedynie pouczenie. Jak to zrobić? Wystarczy udać się jutro między 7 rano a 19 do siedziby Strażników Miejskich w Tarnowie i przedstawić swoją sprawę. Tego typu akcja organizowana jest w Tarnowie już trzeci raz. Podczas ostatniej bożonarodzeniowej abolicji mandatowej skorzystało 51 osób. Za nami 22. i zarazem ostatnia kolejka Tarnowskiej Ligi Futsalu. AFT MPEC w pierwszym meczu uległ 4-1 drużynie Gryfu Bożęcin. W kolejnym spotkaniu grupa Azoty Prorem pokonała 5-4 Topikar Autoczęści. Westowia Okna Pawłowskie rozgromiła 8-1 Westa Tarspet. Panorama GSM sensacyjnie wysoko przegrała 6-1 z Lumaro Elbud. Spaw Mars Vita Sport Rock'n'Roll oddał mecz walkowerem. Mistrzem ligi została Panorama GSM, która na swoim koncie zgromadziła 48 punktów. Wicemistrzem został Topikar Autoczęści z 42 oczkami. Na trzecim miejscu jest Grupa Azoty Prorem, która uzbierała 41 punktów. Szersza relacja z ostatniej 22. kolejki Tarnowskiej Ligi Futsalu już dziś o godzinie 20:15 na kanale Amazing w sieci kablowej Multimedia Polska. Artem Puticew został powołany do piłkarskiej reprezentacji Ukrainy. Zawodnik Termaliki Bruk-Betu Nieciecza otrzymał dodatkowe powołanie na towarzyskie spotkanie reprezentacji Ukrainy z Cyprem i Walią. Podopieczny trenera Piotra Mandrysza ma szansę na oficjalny debiut w seniorskiej drużynie naszych wschodnich sąsiadów. Puticew, jeśli wystąpi na boisku, zapisze się na kartach historii klubu z Niecieczy. Byłby pierwszym piłkarzem Termaliki, który zagra w seniorskiej reprezentacji. Puticew do tej pory rozegrał 6 meczów w kadrze do lat 21. Zdobył w nich jedną bramkę. Najbliższe mecze reprezentacji Ukrainy odbędą się w Odessie i Kijowie 24 i 28 marca.